Witam serdecznie w kolejnym porannym rozruchu dla tych osób, które śpią nieco dłużej. Więc niektórzy wstają skoro świt, tak jak studenci, niektórzy skoro świt, tam jedenasta, dwunasta, to dla tych, co jeszcze jest powiedzmy środek nocy, środek północy i przebudzili się, to zapraszam do porannego rozruchu, żeby się rozruszać, żeby być przytomnym, żeby troszeczkę energii więcej złapać. Zatem zaczynamy zwykły marsz. Idziemy, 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 idziemy. Proste ćwiczenia, żadnych wynalazków. Pytacie się mnie, jakie ćwiczenie na kolana, biodra? Macie proste ćwiczenie, kolana, biodra. Kolana się zginają, biodra również się zginają. Idziemy, idziemy. Zwykły marsz w miejscu. Idziemy szeroko. I idziemy wąsko. Idziemy szeroko. I idziemy wąsko. Teraz łączymy. Szeroko, szeroko, wąsko, wąsko, szeroko, szeroko, wąsko, wąsko, szeroko, szeroko, wąsko, wąsko, szeroko, szeroko, wąsko, wąsko. No i teraz dla tych osób, które mają problemy ze staniem, z poruszaniem się, to patrz, stoimy sobie na obu nogach, nanosimy ciężar ciała na jedną nogę, nanosimy ciężar ciała na drugą nogę. Ja to będę robił szybko, to osoby, dla których jest to zbyt szybkie, niech to zrobią w zwolnionym tempie, a nawet z asekuracją ściany czy stołu, tak? Ja robię i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W tym ćwiczeniu kolana były proste, teraz kolana zginamy. To drugie, to proste, to zgięte. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeżeli dajemy radę, to unosimy kolana do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I dla tych, co dołączyli, witam wszystkich serdecznie w kolejnym porannym rozruchu. Pięta do przodu, palce do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz takim przeskokiem z tyłu i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Hmm, super, druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I w sposób świadomy robimy taki ruch kulejącego konika. Ała, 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 ała. I z powrotem. Ała, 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 ała. Druga noga to samo. I ała, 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 ała. I powrót. Pa, pam, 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 pam. Super. Świetnie. I zwykły marsz. Na ruch chodzenia nakładamy ruch rąk. Do boku, z powrotem. Do boku, z powrotem. Do boku, z powrotem. Do boku, z powrotem. A teraz do góry. Do góry, z powrotem. Do góry, z powrotem. Do góry, z powrotem. Do góry, z powrotem. Do góry, z powrotem, do góry, z powrotem. Fantastycznie. Teraz taki młynek sobie robimy. Idziemy, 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 idziemy. Młynek cały czas mielimy w jedną stronę, tak? I w drugą stronę młynek. Pam, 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 pam. I mielimy, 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 mielimy. Teraz idziemy Nordic Walking. Pracują ramiona, ręce, nogi. Ram, pam, pam, pam i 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 ram, pam, pam, pam. Dobrze. Skręty stóp. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz troszkę inaczej. Pięty na zewnątrz, palce do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A spróbujemy na podskokach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Tak? No i zaczyna być fajnie. Ręce na barki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra. Teraz zrobimy troszeczkę tak dynamiki. Ręka do przodu i druga do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze szybciej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Trzeba wykonać to tak szybko, te ruchy, żeby osoba, która z boku na Was patrzy, jej się powinno wydawać, że jest linia prosta, tak? Tutaj. Dlatego nie widzę, ale Wy widzicie. Zróbcie to jeszcze szybciej niż ja. Jesteście młodsi, sprawniejsi, dacie radę. Nagrajcie siebie z boku, zobaczcie, jaki fajny będzie efekt. Ręce do przodu i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jedna ręka u góry, druga u dołu. I raz, dwa, trzy, wyprost cztery. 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 Ręce zostają z boku. I teraz robimy skręt tułowia w lewo, tak mniej więcej na dziewięćdziesiąt stopni i powrót. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I kto da radę? Skrętu i od razu przejście tu bez pozycji pośredniej, czyli skręt i skręt. Tak próbujemy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Fantastycznie, bardzo fajnie.
Także bardzo fajnie się ćwiczy. Teraz ręce składamy z tyłu. Tutaj odchylamy naszą głowę, nasz tułów do tyłu i raz, dwa, trzy, cztery, mostek wypychamy w sufit, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Teraz ręce składamy jak do modlitwy z przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A teraz spróbujcie to samo, ręce z tyłu. <laughs> Haha. Zakładamy sobie z tyłu i to samo, góra, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super, fantastycznie. Dla tych osób, które ciągle mnie pytają, kto ja jestem, kim ja jestem, więc już mówię, jestem sześćdziesięcioczteroletnim fizjoterapeutą, czynnym zawodowo i promuję zdrowie poprzez ruch, poprzez ćwiczenia. Wy macie na pewno dużo mniej lat niż ja, w większości tych, którzy oglądają, więc spróbujcie zrobić to, o, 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 to tutaj, tak? Powinno wam pójść elegancko. Czy pójdzie elegancko, to napiszcie w komentarzu, czy poszło elegancko, czy nie elegancko. Dobra. No to jeszcze wypady nogi do przodu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I wypady nogi do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga. To samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Wypad nogi do tyłu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I sześć głębokich wdechów i wydechów. Ręce bokiem do góry, wdech. Z powrotem wydech. I wdech. I wydech. I wdech. Wydech. I wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech. Wdech. Wydech i wdech. Wydech. Super. Także to było ostatnie ćwiczenie na dzień dzisiejszy. Dziękuję wszystkim za udział w ćwiczeniach. Dziękuję wszystkim za komentarze, co się tutaj napisali. Eee, co pan sądzi o fonowaniu biodra? Ja powiem tak, ja nic nie sądzę. Każda terapia, jakakolwiek ona jest, ona ma swoje, jakby to powiedzieć, określone działanie, określony zakres działania, ma również wskazania i przeciwwskazania. W związku z tym, jeżeli ktoś jakąś terapię chce zastosować, na przykład fonowanie, tak jak tutaj jest, no to trzeba o fonowaniu przeczytać, do czego to służy, e, jakie są wskazania, jakie są przeciwwskazania, no i potem na bazie e, wszystkich za i przeciw, no na przykład zdecydować się na to fonowanie, zobaczyć, jaki będzie efekt, tak? Bo czasami w medycynie tak często bywa, że zamysł jest dobry, chęci są dobre, ale efekt finalny jest marny, tak? Więc jeżeli efekt finalny jest marny, to znaczy, że ten zabieg w przypadku tej osoby nie zadziałał, w przypadku innej osoby może przynieść rewelacyjne efekty. Ja miałem taki przypadek, gdzie w medycynie ostrogę piętową leczy się za pomocą dwóch zabiegów najbardziej skutecznych, to jest ultradźwięki oraz jeszcze jeden bardziej skuteczny fala uderzeniowa, tak? Potężne zabiegi, bardzo dobre, bardzo skuteczne na ostrogę piętową, ale no, trafili się pacjenci, gdzie po tych zabiegach, po fali uderzeniowej nastąpiło ogromne pogorszenie, tak? No i pytanie, co z tym fantem zrobić? Przyszedł pacjent do mnie, ja mu swoimi metodami e, masaż leczniczy rozluźniający napięte struktury ciała, ćwiczenia odpowiednio dobrane do stanu pacjenta. Pacjenta wyprowadziłem. Tam, gdzie nie pomogła fala uderzeniowa, ta moja terapia pomogła. Może być sytuacja odwrotna, że tam, gdzie ja staram się, efekt jest e, e, powiedzmy niewielki, ślamazarny i tak dalej, później na falę uderzeniową będzie zupełnie inaczej, tak? Po prostu trzeba spróbować, zobaczyć, co z tego wyjdzie. Tylko ważne przeczytać wskazania i przeciwwskazania, żeby nie było tak, że są jakieś tam przeciwwskazania i ktoś w tym kierunku idzie i bierze zabieg, to wtedy z góry wiadomo, że ten zabieg jest skazany na porażkę, chyba że jakimś cudem coś się uda, tak?
Także dziękuję wszystkim za udział w ćwiczeniach, dziękuję wszystkim za komentarze i zapraszam na kolejny dzień. Jutro, jutro będą kolejne ćwiczenia i tak dzień w dzień z wyjątkiem soboty i niedzieli. Czasami jak mam pacjentów z rana albo jestem nieprzytomny i sam muszę zadbać o siebie, czasami może coś wypadnie, ale z reguły od poniedziałku do piątku, czyli pięć razy w tygodniu macie dawkę ćwiczeń najprzeróżniejszych. Staram się, żeby te ćwiczenia na porannym rozruchu były zawsze inne, tak? Także żeby każdy znalazł coś dla siebie. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do miłego zobaczenia w następnym filmie i miłego dnia, pełnego energii życzę.